Witajcie! Na początek przeczytam Wam tekst dyktanda, a potem zrobię to ponownie, tym razem powoli. Na koniec przeczytam cały tekst dyktanda jeszcze raz. Zaczynamy! Powodzenia!
Wujek Tadek. Każdego dnia wujek Tadek pił filiżankę herbaty z jedną łyżeczką cukru. Na drugie śniadanie jadł zupę jarzynową z marchewką. Wieczorem przygotowywał dziewczynkom i chłopcom smaczną kolację. Po kolacji przygotowywał dzieciom gorącą kąpiel. Potem popracował chwilę przy komputerze i kładł się z ciocią spać. Każdego dnia wujek Tadek Każdego dnia wujek Tadek pił filiżankę herbaty z jedną łyżeczką cukru. Pił filiżankę herbaty z jedną łyżeczką cukru. Kropka. Na drugie śniadanie jadł zupę jarzynową. Na drugie śniadanie jadł zupę jarzynową z marchewką. Z marchewką. Kropka. Wieczorem przygotowywał Wieczorem przygotowywał dziewczynkom i chłopcom smaczną kolację. Dziewczynkom i chłopcom smaczną kolację. Kropka. Po kolacji przygotowywał dzieciom gorącą kąpiel. Po kolacji przygotowywał dzieciom gorącą kąpiel. Kropka. Potem popracował chwilę przy komputerze. Potem popracował chwilę przy komputerze. I kładł się z ciocią spać. I kładł się z ciocią spać. Kropka.
Wujek Tadek. Każdego dnia wujek Tadek pił filiżankę herbaty z jedną łyżeczką cukru. Na drugie śniadanie jadł zupę jarzynową z marchewką. Wieczorem przygotowywał dziewczynkom i chłopcom smaczną kolację. Po kolacji przygotowywał dzieciom gorącą kąpiel. Potem popracował chwilę przy komputerze i kładł się z ciocią spać.